Jeszcze nie jest. Więc tak, tak jak co roku T V Złota będzie jakieś przesyłała pozdrowienia, aby komuś się miło zrobiło. Tak więc zapraszamy serdecznie do składania życzeń i pozdrowień. No, kogo pozdrawiasz?
Pozycję.
Tylko?
Mhm.
A swoją rodzinkę?
Mhm.
Mamusię, tatusia, braciszka?
Mhm.
A moją rodzinkę?
Mhm.
Dobrze. Kaczka, kogo pozdrawiasz? Kaczka.
Ja pozdrawiam mamę, tatę, moją siostrę, Filipcia i Gabrysię.
A jakieś miłe słówko dla naszych opiekunów grupy?
Są najfajniejszymi przewodnikami na ziemi.
No powiedz coś miłego, pozdrów braciszka.
Nie no. Pozdra- pozdrawiam brata.
Tęsknisz za braciszkiem?
Tak, bardzo.
Jakieś miłe słówko dla naszych opiekunów grupy.
Jest super.
Są super?
No, są.
O, może pani teraz coś?
Tak, pozdrawiam wszystkich pielgrzymów, szczególnie z grupy Złotej. Tych, którzy idą i tych, którzy nie mogli iść.
Marta?
Ja, ja, ja pozdrawiam moich kochanych synusiów Marka i Wojtusia, yy, Nevadę Center całą z Pożadła, Tarnów i wszystkich moich najbliższych.
Marta, ty coś powiesz?
Pozdrawiam wszystkich.
A może pani tutaj coś?
Jasne. Pozdrawiam moją rodzinę, wszystkich znajomych z Międzyrzecza i z Lubartowa.
I Michała.
A mnie już nikt nie pozdrowi.
I Michała pozdrawiam.
Chcesz coś powiedzieć miłego?
Tak, tak.
Kogoś pozdrowić?
Tak, pozdrawiam całą grupę złotą. Moją pierwszą grupę, z którą chodziłem.
O.
Rodzinę, znajomych.
Dobrze mówi, dobrze.
Całą grupę biało-niebieską i całą grupę złotą.
Aha, pozdrawiam jeszcze Chudego.
Dziękuję. Chudego też pozdrawiam.
Ja pozdrawiam moją całą rodzinę, moją przyjaciółkę i wszystkich pielgrzymów. I Zaziego, tu kolegę Zaziego, tak bo się prosi o to. I wszystkich pielgrzymów wędrujących do Częstochowy.
I jeszcze pozdrów Cristiano Ronaldo, bo mi napisał S M S a.
C R siedem, C R siedem, R siedem też pozdrawiamy.
A co
Wyślij S M S o treści Mirka, żeby dostać dziś nową, dobrą kwaterę pod numer siedemdziesiąt dwa trzydzieści sześć.
Pozdrawiamy Mirkę?
Żeby cię nawiedziła w nocy o trzeciej.
Dlaczego? A czemu nie? Ja się jej boję.
Powiedz coś, Mirko.
Nie byłam na kursie Filip.
Powiedz coś.
Ja
A jakieś miłe słówko dla naszych opiekunów, bo tak coś słabo wszyscy o nich mówią, <laughs> niechętnie.
Kto jest naszym opiekunem?
Grupy.
Pozdrawiam naszą objętość i kleryka.
Naszą kulistość też.
Trzeba, trzeba. Tak więc jakieś pozdrowienia, miłe słówko dla rodziny.
Byle z radością. Amen. Pobłogosławię.
A kolega?
Kolega. Kleryk.
Jakieś miłe słówko?
Dla mojej rodziny.
Słucham?
Dla mojej rodziny.
Coś jeszcze? Jakieś miłe słówko może tutaj dla opiekuna grupy?
Bardzo go kocham.
Chrystusa bardziej.
Pozdrów kogoś!
O, tak,
Dorota, szklankę dam ci. Pani naleje.
Nie. No, mają.
Beniu, powiedz jak kompocik.
Jak dobry był kompocik.
Witamy nową siostrę porządkową w naszej grupie.
Witam.
Prosimy, jak kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam serdecznie grupę srebrną z księdzem przewodnikiem szczególnie. Na czele, księdzem Łukaszem, który jest świetnym po prostu człowiekiem, który mnie uwielbia i bardzo żałuję, że nie idę w tym roku z grupą srebrną.
A siostrę to już nie pozdrowisz.
Siostra wie, że ją zawsze pozdrawiam. <laughs> I jest mi jej bardzo żal, że została sreberkiem, a ja już jestem złotkiem, awansowałam.
Może zdąży się nawrócić jeszcze.
Chyba już nie, ale chciałaby na pewno. Jeszcze ja tak zachwalałam. Wszyscy mi zazdroszczą.